W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękuję Ci za nowy poranek i za życie, które mogę przeżywać w wolności. Dziękuję za świadectwo męczenników koreańskich, którzy byli wierni aż do końca. Dziękuję, że ich odwaga jest dla mnie przykładem. Dziękuję za Twoją obecność, która daje siłę w codzienności. Dziękuję za wspólnotę Kościoła, która podtrzymuje mnie w wierze. Proszę Cię, Panie, daj mi serce odważne i wierne. Pomóż mi nie zniechęcać się trudnościami. Daj mi siłę, abym świadczył o Tobie w prostych czynach i słowach. Naucz mnie kochać Ciebie ponad wszystko. Proszę, aby moja wiara nie była tylko słowem, ale prawdziwym życiem. Święty Andrzej Kim Taegon powiedział: Bóg posłał mnie, bym niósł wam wiarę. Ona jest większa niż śmierć. Te słowa uświadamiają mi, że wiara jest skarbem, który daje życie wieczne. To wezwanie, bym nie traktował jej lekko, ale strzegł jak największego daru. Uczy mnie to także odwagi, że nawet w trudnościach warto pozostać wiernym Jezusowi. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy zebrał się wielki tłum i mieszkańcy miast przychodzili do niego, opowiedział im przypowieść. Siewca wyszedł siać swoje ziarno, a gdy siał, jedno padło na drogę i zostało zdeptane, a ptaki nieba wydziobały je. Ten fragment pokazuje, że Słowo Boże potrzebuje serca otwartego i wytrwałego. Jeśli nie przyjmę go z troską, szybko może zniknąć. To przypomnienie, że każdego dnia muszę przygotować serce na spotkanie z Bogiem. Boże, użycz mi pogody ducha, abym godził się z tym, czego nie mogę zmienić, odwagi, abym zmieniał to, co mogę zmienić, i mądrości, abym odróżnił jedno od drugiego. Pozwól mi co dzień żyć tylko jednym dniem i czerpać radość z chwili, która trwa. Daj mi w trudnych doświadczeniach losu ujrzeć drogę wiodącą do spokoju i przyjąć, jak Ty to czyniłeś, ten grzeszny świat takim, jakim on naprawdę jest, a nie takim, jak ja chciałbym go widzieć. Daj mi ufać, że jeśli posłusznie poddam się Twojej woli, to wszystko będzie jak należy. Tak, bym w życiu osiągnął umiarkowane szczęście u Twego boku i na wieki posiadł szczęśliwą nieskończoność. Pomnij, o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka. Twojej pomocy wzywa, Ciebie o przyczynę prosim. Tą ufnością ożywiony do Ciebie, o Panno, nad pannami i Matko biegnę. Do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj.
Święty Rafale Archaniele, który czuwasz przed majestatem Bożym i z polecenia Stwórcy byłeś przewodnikiem w niebezpiecznej wędrówce Tobiasza. Czuwaj nad drogami naszego życia, ostrzegaj przed niebezpieczeństwami, jakie nas zgubić mogą. Ty odpędzałeś demony i uzdrawiałeś mocą Bożą. Broń nas przed uległością złu, a gdy zdrowie i życie nasze zagrożone będzie, wstawiaj się za nami u Boga, przedstawiaj nasze sprawy i bądź nam pomocnym. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa.